Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie. W moim filmie, jak widzicie, jest już nowe tło i jest odliczanie do eventu. O co chodzi? Jaki będzie event? Pewnie wszyscy już wiedzą. Oj, przepraszam. Moje studio. Mm, Tu jak widzicie, mm, możemy zobaczyć. No, ci co nie wiedzą, to będzie mm, start do tego, do nowej mapy i nowego sezonu. I mm, znaczy nowego rozdziału, przepraszam. I będziemy lecieli rak- rakietą. Jak widzicie, tu możemy zauważyć, że jest na przykład ta gitara, która była z przecieków, ale wiecie, to też nie, to było tam parę sezonów tego, parę sezonów temu ta gitara miała być, ale słuchajcie, nowy początek w Fortnite. Wskakujcie do, wielk- do wielkiego wybuchu. Wydarzenie na żywo Fortnite e, rozpocznie się drugiego grudnia o godzinie dwudziestej czasu polskiego. O co chodzi? O. No, jak wiecie, chodzi o to, że mm, będziemy lecieli na nową mapę, nowy rozdział. Będzie... Um, czekajcie. Będzie rozdział... Yy, yy, teraz jest sezon, rozdział trzeci, sezon yy, piąty. No i będzie rozdział czwarty, sezon yy, piąty, czy tam szósty, nie wiem. No i mm, dzisiaj zagramy sobie rundkę i widzimy się zaraz. I jeśli chodzi o zmiany, które będą, to znaczy, które były w niedawnej aktualizacji, to już wam mówię. Pewnie wszyscy wiedzą, ale jeśli ktoś żyje pod kamieniem, to została wprowadzona, to zostało wprowadzone nowe bronie, oj, nowe bronie i samoloty powróciły. I um, ogólnie jest dużo rzeczy, które zostały jakby dodane lub powrócone. Chyba przywrócone. Jak widzicie, jest już parasolka za Wino, także możecie sobie zobaczyć, jak ona wygląda. Tu jest odliczanie do tego eventu, ten zegar na środku, przepraszam. To jest odliczanie do, do, koń- do eventu. I czekajcie, gdzie to jest? A, tu.
Mm, jest właśnie odliczenie do eventu, już na tej parasolce. Ale w sumie, po co ja to rzucam? Dobra. Czekajcie sekundkę, napiję się tylko. Okej. Już wracam do grania. Mm. Widzowie, jeśli chodzi o na przykład ym, jakie bronie będą, to ym, z przecieków, które ym, wydał nam Hypex, ym, to ym, zostanie H-, e, Scar ym, i zostanie ym, Tactical i, i zostanie maszynka, maszynowy. Ale nie wiem, czy właśnie y, Hypex pisał, że nie wie, że czy zostanie ten y, Scar. Ale pisał, że może zostanie. Także jest to bardzo fajnie. Mi się to podoba. Widzowie, słuchajcie. Mm, powiem wam bardzo fajnego, bardzo fajny, ym, y, bardzo fajną rzecz, którą... Dobra, do sto dwadzieścia jeden, mm, którą można robić. Jak gracie duo, to... Mm, sorry, że tak do was nie mówię nic, ale musiałem się skupić. Mm. Y, jeśli chodzi o wodę, to jak ktoś was powali, gracie dwójki lub trójki, to jak ktoś was powali, to was nie widać w wodzie. Gościu raz miał takiego, taki lag mózgu gościu miał. Dobra, dostał. siedemnaście. No gościu, czemu ty uciekasz? Gościu. Weź ty mi. Gościu, nie psuj gierki w Fortnite'a. Ojoj, no co za troll. Oj, no co za troll.
No. Już nie będę się z nim ścigał. Ale właśnie, mm, tak jak mówiłem, tak ktoś gracie trójki lub dwójki, to mm, jest właśnie bardzo dobre. Jak, znaczy, jak ktoś was zabije, to yy, właśnie musicie wejść tu do wody. Obojętnie gdzie. Tam, gdzie jest woda. Takiej właśnie głębszej, jak jest y, na Loot Lake'u, znaczy koło Loot Lake'a. I właśnie tam będzie ta taka woda. Jedzie, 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 jedzie. Kolega, gdzie on jest? On... Właśnie to właśnie jest O P bardzo, bo nawet jak macie jakiegoś takiego bardziej niebieskiego skina, to z daleka was nie widać. Także, no. Jeśli chodzi właśnie o ja mam jakieś mity lub coś, to jeszcze nie wiem, ale na pewno mm, będzie post, na którym będzie, będzie ukazana mapa e, sezonu e, jakby, kurczę, sezo-, sezonu szóstego czy tam piątego rozdziału któregoś. Chyba sezonu piątego rozdziału czwartego. Wow. Aj, aj, aj. Um, także właśnie, yy, yy, właśnie tak jak mówiłem, yy, już zapomniałem na to, czym mówiłem, bo tak się zagalopowałem, że ten. Yy, także yy, a, jest nowość, która jak na przykład weźmiemy tą, to tu mamy liczbę dwanaście, a jak weźmiemy tą, to zobaczcie, tu jest siedem. Wchodzimy i nie możemy niektórych skinów. Także Epic sprankowałeś nas jak nie wiem. Tym. I mi się to trochę nie podoba, ale mm, tak jak wiecie.
I pokażę wam bardzo fajną mapę. Ja jej teraz nie będę testował, ale jest taka jedna bardzo fajna mapa. Pokażę wam pierwszą. Mam parę takich map. To jest ta. I czekajcie. Rozgrywane ostatnio. I tu macie kodzik. dwa jeden dziewięć jeden, dwa pięć cztery siedem, dwa pięć siedem jeden. Taki jest kodzik. I ten kodzik będzie wpisany. Będą wszystkie kodziki wpisane właśnie na moim Discordzie. I ten, kto chce sobie potrenować, to jest taka mapa. Już wam czytam kod. zero sześć trzy cztery jeden cztery sześć sześć dziewięć dwadzieścia jeden. Jest jeszcze jedna mapa. To jest też takie z modami. I to możecie tu zauważyć. Są różne takie modziki. Jest na przykład właśnie gdzieś się w wodzie, zwolnione tempo, takie granaty, właśnie te, gdzie trzeba się kurczakami dziobać. Um, właśnie U F O, kilofy, o, naprawdę dużo. Mm, jest na przykład takie fajne pickaxe, lawa, slow motion i um, osiem razy speed, niewidzialność, um, szybkie strzelanie, o, o, o ile się nie mylę, double pump, infinity blade, chicken fight. No, już wam czytam kod. osiem pięć trzy dwa dziewięć cztery trzynaście sześćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt trzy. To jest fajny kod. To jest, to są fajne mapki. A, i jeszcze mam taką jedną. To jest jedna fajna mapa też. To jest pięć cztery trzy dziewięć siedem trzy sześć cztery trzy siedem siedem siedem. No, siedem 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 pięć. Także no. Mm, no. Tak jak ten już widzicie, to mm, jest, są tu bardzo, jest tu bardzo dużo właśnie takich rzeczy. I niedługo właśnie są święta, co nie? I, i y, tak chyba na święta. Znaczy tak gdzieś, um, może tak. Czekajcie, który jest dzisiaj? Mm, dzisiaj jest dwudziesty pierwszy. To tak dwudziestego trzeciego wyczekujcie kolejnego filmu. Także dzięki za oglądanie i na razie. Pa!